Jakby ktoś nie wiedział, jak zrobić taki naturalny karmnik dla ptaków, to wystarczy posadzić słonecznik blisko płotu, albo żeby sam się wysiał. No i oczywiście musi urosnąć na odpowiednią wysokość, dzięki czemu tutaj jest przegródka dla każdego ptaszka z osobna. One sobie siedzą, dyskutują i skubią słonecznik. Siemanko, chciałem Wam pokazać najszybszy sposób, yy, że tak powiem, wpływania na pogodę, aby pojawiły się deszcze w okolicy, w ogrodzie. Należy albo umyć samochód, albo wykopać studzienkę i najlepiej zakupić sobie nową, malutką, super wydajną i cichą pompkę. Yy, wtedy z automatu deszcze zaczynają nawiedzać ogród średnio co trzy cztery dni, jak nigdy dotąd wcześniej. Cóż, w związku z tym, że matka natura zaczęła, że tak powiem, mnie wyręczać i już nie muszę latać z wiaderkiem, tak w przenośni, to zaczęły zawiązywać się, no i rosnąć oczywiście dynie. W sumie to pierwsza dynia, która się zawiązała, zawiązała się w cieniu na tyłach ogrodu, więc spoko. Warto sobie przygotować to miejsce już na przyszły rok i po prostu zrobię tutaj grządkę typowo dyniową. I pyk, kolejna sztuka. W sumie poza dyniami tempa, jeśli chodzi o wzrost, nabrały też cukinie, bo pojawia się ich coraz więcej. Jedna jest tutaj, kolejna jest tam i kolejna. Tutaj nie chciałbym się wbijać w te krzaki, żeby ich nie łamać, bo i tak musiałem je leciutko przyciąć, bo ciężko się chodziło przez ścieżkę. Ale jest ich tutaj więcej, takich mniejszych, większych. Tam z tyłu są dużo większe, które prawdopodobnie dzisiaj trafią na grilla. A tutaj na przykład taka większa sztuka, ładna. W sumie tak bardzo imponująco wygląda łodyga tej dyni ozdobnej, którą tutaj posadziłem, aby pięła się na kratkę. Jest bardzo gruba, ale pod względem, można powiedzieć, szerokości. Jest płaska, ale bardzo szeroka, jak taśma. Wygląda ciekawie. Ciekaw jestem, jak będą się zawiązywać na niej owoce i ile ich będzie, bo na razie tutaj widać pierwsze małe sztuki, takie, które jeszcze nie kwitły. Może jest to spowodowane tym, że ono tutaj troszeczkę mniej słońca, krócej to słońce jest, ale z drugiej strony no, pierwszy raz mam tą odmianę u siebie. Jeśli chodzi o arbuzki, to widać, tam pojawiają się, powolutku rosną. Yy, najlepiej z tego wszystkiego przyrosty ma teraz chyba arbuz yy, Kaho.
Nie wiem, czy widać go tam gdzieś. O, tutaj jest jeden. Tu kolejny. Jest kilka sztuk, mniejszych, większych. Więc jak trzeba znaleźć, to ciężko. O, tutaj melon się schował. Trzeba przyznać, że pogoda się troszeczkę pozmieniała i mocno chyba pokrzyżowała plany, jeśli chodzi o rozwój moich arbuzów. Głównie ze względu na to, że pogoda, pogoda, temperatura przestała przekraczać tak na dobrą sprawę dwadzieścia stopni w ciągu dnia. No to jest troszeczkę nisko, a wieczorami czy tam nocą nad ranem spada do, do dziesięciu. Liczę na szybki, szybkie odbicie się tej yy, pogody i no, że wrócą temperatury w granicach dwadzieścia trzydzieści stopni, tak aby te arbuzy i te melony mogły po prostu urosnąć i dojrzeć. No ale to już nie ode mnie zależy. Wystarczy, że przesterowałem pogodę za pomocą pompki i yy, wody w studni. Ten arbuzik tutaj już raczej nie nabiera masy, no przestał rosnąć, ale mam już kolegę, który mam nadzieję szybko zacznie go gonić i oczywiście przerośnie go. To jest pomidor samosiejka. Tutaj za, nie zamierzam go za bardzo ani obrywać, ani mu pomagać. Podniosłem go tylko i przywiązałem do takich dwóch palików, aby go nie skosić kosiarką, czy też nie zdeptać. Yy, chciałbym zobaczyć, jakie będą zbiory z niego przy takim, powiedzmy, dzikim, yy, dzikiej uprawie z nasion. Znaczy z nasion to jest samosiejka, która się tutaj wysiała i tak naprawdę można było to przyspieszyć samemu, sadząc go na jakiś tam, w jakiś tam sensowny sposób, nawet ustawiając y, tą siewkę w szklarni. Natomiast to jest pomidorek, który wyrósł z nasionka, które gdzieś tam się w ziemi zawieruszyło. No i rośnie. Jak widać, są już owoce. Na pewno jest dużo mniejszy niż te, które rosną w szklarni, które pokażę za chwilę. Które <laughs> w tej chwili mają dwa i pół metra wysokości spokojnie. Ale jak widać, owoce już są. I myślę, że w ciągu dwóch, trzech tygodni doczekam się pierwszych zbiorów. Takiego trawnika to tutaj jeszcze chyba nigdy nie było. Raz, że jest troszeczkę, są <laughs> troszeczkę mniejsze upały, dwa, że podlewanie i wszystko sobie tutaj ładnie odbija i żyje. Natomiast moje kukurydze przeżywają stopniowanie. Jedna, druga, trzecia. Troszkę delikatny rozrzut, jeśli chodzi o ich wielkość. No to pokazuje też, jak tam jest z ziemią w tym miejscu. Mimo że starałem się przygotować jak najlepiej, no to wiadomo, wyszło jak wyszło.
Grunt, że coś tam rośnie, słonecznik też koło, koło nich tam kuleje, ale jest, ładnie kwitnie, przynajmniej, przynajmniej po prostu ładnie wygląda. Busz jest coraz większy, ale jak lubię, jak jest ładnie zielono na ogrodzie, sprawia mi to przyjemność, więc niech sobie rośnie. Chciałbym, aby te dynie jak najbardziej zarosły tutaj tą kratkę, tą ścianę. Myślę, że to jest do zrobienia, bo jak teraz wystrzeliły, to już naprawdę szybko rosną. Tak wygląda ten pomidor, który rośnie tam z samosiejka. Tutaj jest z rozsady. Ma już bardzo dużo owoców. Lekko widać, że tam zaczynają łamać się im kolory, bieleją. No to, to jest odmiana, która <laughs> jeden krzak potrafi zapewnić naprawdę ogromną ilość owoców. Pięknie się rozrasta i chyba pozostanę przy nim. Już zawsze będę sadził tego pomidora jako y, właśnie zapewnienie sobie pomidorów koktajlowych bez kombinacji z innymi odmianami. Raz, że to jest mega smaczne, dwa, że rozrasta się bezproblemowo i ma ogromną ilość owoców, smacznych, słodkich owoców, bo to jest taki pomidor, który naprawdę jest słodki. Nie tak jak często ktoś mówi, że a, słodki, słodki, a tak naprawdę nie czuć tej słodyczy tak jak tutaj. No, nie jestem fanem jedzenia samych pomidorów, tak o, natomiast te pomidory po prostu tak mi smakują, że mogę je nazbierać sobie, umyć i jeść tak jak czereśnie czy, czy wiśnie. Swoją drogą tutaj mam piękny gatunek moich smerfnych pomidorków. Widać samiec i samiczka obok siebie na gałązce. Tutaj rosną. Był jeszcze jeden fajny niżej, czyli jeden fioletowy, a obok niego cały taki czerwoniutki. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Gdzieś tutaj albinos się wkradł na gałązkę. Niestety no, nie doczekał do dzisiaj. Kajtek wczoraj wpadł do szklarni, zobaczył, że jest jakiś czerwony, to już oberwał. Dla niego nawet takie są już dojrzałe, więc trudno. W sumie to i tak dla niego. Papryczki ostre sobie powoli dojrzewają. Tutaj w szklarni nie ma ich zbyt wiele, no tak jak już wcześniej wspominałem. Za mało słońca, tak samo jak wielkim niewypałem było to, żeby wsadzić tutaj melona pomiędzy te pomidory. A jakby nie patrzeć, troszeczkę słońca by mu się przydało. No ale życie. Jednocześnie po tym jak zacząłem obficie podlewać szklarnię z węża, co zresztą widać, że tutaj jest, mm, znaczy system nawadniania chodzi, yy, codziennie uruchamia się, bo poza tym, że no, nawadnia lekko szklarnię, to jeszcze podlewa mi te doniczki, które tutaj są wstawione. Natomiast jeśli chodzi o podlewanie z węża, to raz, dwa razy w tygodniu kładę tutaj wąż i po prostu leję wodę tak, aby było bardzo mokro i żeby Ta woda, ta ziemia była mega przemoczona. No i przestały się robić problemy z pomidorkami. Aurea, peniski moje tutaj już nie czarnieją. Nie wdaje się ta sucha zgnilizna. Czyli faktycznie wystarczyło zapewnić większą ilość wody, tak aby ten wapń pobierały sobie z gleby, co mnie bardzo cieszy. Niestety w ten sposób nie jestem w stanie pomóc pomidorkowi, który rośnie w hydroponice, któremu tego wapnia ewidentnie brakuje z tych naturalnych nawozów, bo tam przecież wody na bank jest pod dostatkiem. W przyszłym roku chyba posadzę sobie większą ilość tych papryk normalnej wielkości, bo miniaturki spoko, tylko że zabierają miejsce, a tak naprawdę niewiele z tego owoców. Przynajmniej tutaj w szklarni. A tak to nawet jeśli by były dwie, trzy papryki na krzaku, no to by były dwie, trzy papryki, a nie dwa, trzy kęsy. Co tu dużo mówić, ta szklarnia dla tych roślin, można powiedzieć, że w pewnym sensie, w pewnym sensie jak sterydy, no. Należałoby tutaj golić te liście, ale jakoś tak mi się podoba, że jest zielono i jeszcze tą zostawiam. W tym tygodniu mam trochę wolnego, to wpadnę i zacznę po prostu kosić, odsłaniać te dolne grona. Niech sobie dojrzewają. No i co? To by było na tyle. Żegnam się, pa pa.